Jestem taki jak świat, on jest taki jak ja. I na tyle go znam, żeby trzymać gardę. I na tyle go znam, żeby trzymać za ster. A gdy dalej patrzę, widzę morze martwe. Jestem taki jak świat, on jest taki jak ja. I na tyle go znam, żeby trzymać gardę. I na tyle go znam, żeby trzymać za ster. A gdy dalej patrzę, widzę.
Nienawiść idzie ulicą i czyha za rogiem, by w końcu wyskoczyć i zabić. Możesz uciekać, lecz szybszy od ciebie są w ciebie skierowane strzały. Możesz się przyjąć na klatę Mesjaszem, być wygrać, ale skończyć martwym. Jedyne wyjście to trzymać tu tarczę, by nigdy nie wrócić na tarczy. Więc walczę jak wilczur i walczę, by żyć tu. Gdy żadne kopniaki nierówne z tym bólem. Nadziei łudne, gdy mówię, że pokój nadejdzie, gdy mówię, to nie takie trudne. Bo wtedy podchodzą do mnie demony i mówią: jesteś taki jak my, więc po co ci dobro? Urodziłeś się, by żyć, czas kalendarz kopnąć. Te wersy nie ważą nic, zabierz je ze sobą. Na nich jesteś taki zły, ty odrzucasz dobro. Być może, lecz chciwość, gniew, wszelkie inne grzechy w moim postrzeganiu świata to człowieka części. Dlaczego zatem chcę z tym konkurować i być od tego lepszy? Skoro przyjdzie dzień, w którym to ja sam sobie wbiję nóż w plecy.
Jestem taki jak świat, on jest taki jak ja. I na tyle go znam, żeby trzymać gardę. I na tyle go znam, żeby trzymać za ster. A gdy dalej patrzę, widzę. Jestem taki jak świat, on jest taki jak ja. I na tyle go znam, żeby trzymać gardę. I na tyle go znam, żeby trzymać za ster. A gdy dalej patrzę, widzę.
Sprawdzam godzinę, czy to już moja ostatnia, świat się zmienił w chwilę. Czy to we mnie jakaś zmiana, jestem starszy i mądrzejszy, a świat straszny i mroczniejszy niż gdy ostatnio patrzyłem. Chyba nareszcie go widzę, więc sprawdzam godzinę, gdy mój włos uderza w ziemię, wolny od ucisku. Reszta jeży się na ciele, chyba osiwieje. Zegar krzyczy na mnie, niech się modli za mnie, niech mnie zbudzi, jeśli zasnę, gdy tak czekam, nie wiem na co i sprawdzam godzinę.
Cały świat, który znam, pokrył kurz, pokrył piach.
I sprawdzam godzinę. I sprawdzam godzinę.
Rozrysuję mapę gwiazd, rozpłynie się pośród fal.
I sprawdzam godzinę.